Hejka, zapraszam na moją taką popołudniową rutynę. Jest dokładnie 10:22. No i ciekawe, której on wpadnie. Jeszcze będzie dzisiaj wieczorna rutyna, ale na razie zapraszam na popołudniową. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja już nie przedłużam. Okej, teraz będzie pielęgnacja. Na początku przemyję twarz zwyczajną wodą. Okej, mam tutaj ręcznik. Zaraz się coś muszę zapytać mamy. Okej, spoko. Musiałem się coś tego zapytać. Przepraszam, tak cały czas tą kamerą, ale ja... Okej. Nakładamy troszkę i go biorę teraz na twarz, bo to do całego ciała, więc można i na twarz. Masujemy delikatnie, to zrobimy z tego musu. Różnie to bywa. Ajajaj, włosy się wzięły. Mama, go się zmywa? Nie. Aha. Dobra, go się nie zmywa, bo myślałam, że go się zmywa, ale nie. Trochę sobie tak trzeba papierem, bo tutaj za bardzo się błyskoczy. Okej, więc trzeba dobrze to smarować, bo nie mam takich dobrych rąk do smarowania. Okej, bardzo się błyszczy, ale spoko. Nie, że zmywam, tylko sobie tak wycieram, żeby się aż tak nie błyszczało. Dobra. Dalej, ale mnie ten zeszczypał. Okej, teraz myjemy zęby. Nie myję zęby. Ten. Przed obiadem, po obiedzie. Tak samo jak przy śniadaniu i po śniadaniu. I tak samo po kolacji jest. I przed kolacją. A dobra, to co? Okej, następny krok to mycie rąk mydłem. Zapomniałam rano zrobić tej rutyny, tej pielęgnacji, dlatego robię teraz. Spłukuję.
Okej, gotowe. Pozdrawiam bardzo serdecznie, którzy może już mnie znają z 2018 roku, bo teraz będą 3 lata. Ale okej, teraz troszkę się będę malowała. Ale najpierw... No, najpierw chyba zmienię outfit. Mam już, jestem jakby gotowa. Tutaj jeszcze mam to cały czas. I założyłam sobie bluzę, ponieważ jeszcze się nie przebrałam z rana w mojej piżamie. Ale okej, czekajcie. Nie, proszę nie bardzo nie wnikać. Teraz się troszkę będę malowała. Robię sobie maseczkę. Muszę iść na chwilę, bo nie wiem, ile ją trzeba mieć. Okej, już wiem wszystko o tej maseczce. 15 minut i trzeba ją wszędzie nałożyć, oprócz oczywiście oczu, ust i nosa. Ona jest taka glutowata. Okej, nakładamy. I po 15 minutach trzeba ją zmyć, więc się będziemy widzieć po prostu za 15 minut. O, mega to ładnie wygląda i mega ładnie pachnie arbuzowo. Więc mega polecam za 4 zł w Sinsayu. No jej, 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 jej. O, dopiero teraz coś mega ładnie to wygląda. Ale no może jakoś ładnie, ale to pięknie pachnie. O, jeszcze tutaj troszkę smaruj. Trzeba wsmarować to. No już jest prawie koniec tej maseczki. Tak jak mówię, będziemy się widzieć już za 15 minut po prostu, bo no, maseczki sobie robię raz w miesiącu albo nawet raz za 2 miesiące. Różnie to bywa. Nawet czasem mogę zrobić raz na tydzień, ale bardzo rzadko to bywa, bo nawet nie kupuję maseczek czasem. No chyba to tak ma wyglądać. Bo to że nie wiem, bo jeszcze coś tutaj jest.
Okej. Okej, słuchajcie, bo to jest takie... Oprócz nosa. Prawie by mi wpadło do nosa, serio. O Jezu, prawie mi do oka wpadło. Okej, więc poczekajcie, muszę jakoś teraz to wyrzucić. Okej, na razie sobie postawię ręce wytrę. No i się widzimy już po tych 15 minutach. Okej, więc ja już jestem po maseczce, jak widzicie. Ja musiałam odczekać 15 minut, więc sobie tam obejrzałam taki fajny, no, rutynę, bo ja bardzo lubię oglądać, tylko się czasem inspiruję nimi. I no, i teraz będę chyba szła do sklepu po jakiś budyń, bo nie mam, a mam ochotę na jakiś taki deser, więc chyba pójdę sobie do sklepu. Teraz idziemy sobie. Dzisiaj jest szaro, buro i ponuro, więc pewnie bym nie wychodziła oprócz do sklepu po ten budyń. Belusia! Teraz robimy herbatę. I ta herbata to jest granella, bardzo ją uwielbiam, owoce leśne, są jeszcze oczywiście inne, jakieś cytrynowe, ale owoce leśne mi najbardziej pasują. I ja wsypuję na oko około dwie łyżeczki albo jedna. Tak to wygląda. I jest to bardzo dobra, nawet ja jej nie sądzę, bo jest bardzo już słodka. I no, będzie teraz herbatka, zanim pójdziemy do sklepu. Bo żadnego budyniu nie mam, a kiślów jakoś bardziej team budyń. Team budyń jestem. No. Moja herbatka.